Dzisiaj pokażę, jak stworzyć fajny serwer Aternos. Trzeba wejść na stronę y, Aternos i mieć, mieć takie pluginy, zaraz pokażę. Pierwszy plugin to Tab List. Mamy w Tablist. To jest fajny plugin. A następny plugin to jest Rob Rob B A A P I. Też fajny plugin. O, robi A P I. Nie wiem, czemu ten. I następny plugin to Login Plus. Login Plus to oczywiście logowanie, bo ktoś nam po prostu serwer rozwali. Mam udowodnię zaraz, że może tak się można stać, bo nieraz tak miałem na swoim serwerze. I kolejny do World Edit i World Guard, jak to się nazywa, World E, World E, World, World Edit. I te pluginy jak są, to musimy wejść do Minecrafta. Jak jesteśmy już, to jak sobie wpiszę plugins, plugins, to mamy te wszystkie pluginy, które mieliśmy. Login, robi A P I, Login Plus i tak dalej. I te y, pluginy trzeba mieć i taki fajny, taki fajny tab. Nie wiem, to widać, czekajcie. No, widać na pewno. Taki fajny tab. O. I kolejną rzeczą trzeba zrobić tryby. Jak się tu tryby robi. Jak za, ja mamy robi A P I, no jak zrobimy se set, nie set, tylko unworld, tylko unworld i tu nazwa świata. Ja sobie wezmę spawn, bo to będzie spawn. I tu kordy jeszcze. Zapomniałem. I tu chyba tu spawn. I tu jeszcze slot, jaki jest na slocie. O. I teraz jak piszemy sobie hub, to mam lagi, ale to... No, czekajcie, bo teraz. Ja mam na slocie piątym. Teraz jak sobie wezmę kill, bo chcę coś pokazać. O. To jak ktoś nie zainstaluje Login Plus, to tak się serwer rozwali. Nieraz tak miałem, tu pełno tabliczek miałem. Teraz jak weźmiemy sobie hub, to klikniemy sobie w spawn i tu mam fajny spawn. O, taki spawn.
Chcę jeszcze wezmę sobie jakoś fajnie spawn zrobić. Mm. No sobie takie zrobię. Lime. Wor. O. Dobra, to jest mój spawn, taki fajny spawn. Jak mamy spawn, to jak chcemy zrobić inne tryby, to tak samo, tylko może inna nazwa. A jak zrobić creative tryb, jak mieć każdy, każda osoba miała creative, to piszemy sobie robi A P I Unford, nazwa świata creative. Możecie inną nazwę podać, a ja sobie wezmę creative, bo pasuje. Dam sobie jeden slot, dam sobie też sto, sto, sto. Mamy taki hub i mamy to samo. Mam lagi. Dobra. Hub, mamy sobie już creative. Ale to zacina. Nie mam tu creative. Ja już mam creative, to wpiszemy się robi A P I set game mode i tu wybieramy creative i creative. Teraz jak włączymy sobie opa, to każdy będzie mieć creative. To jest takie fajne. Możecie na survival dać. No, tu mamy survival, spectator, no tak dalej. Jak już mamy zrobione to, to może się zajmiemy tabem, bo tab jest taki dziwny. No jak się chce tab, to trzeba wejść na stronę Aternos i pliki. Trzeba wziąć pliki, jak mamy już pliki. Ja mam słaby internet, to proszę nie przy-, się nie przejmować. Pluginy, plugins, jak to. I tu szukać tab list. I tu mamy tab list. I takie rzeczy tu są. Ja chcę sobie zmienić to, bo to jest welcome. O, stąd welcome ten. Ja chcę sobie to zmienić, to trzeba po prostu. Było cięcie, ale trzeba wpisać tu z na przykład kolorem zielonym to dwa. Ym, witaj. No, dam sobie witaj. O, tu możecie sobie. Ja dałem się. Nie, nie, mam coś innego. O, takie coś.
O, po prostu anuluj i trzeba dać się zapisz. I jak damy uruchom ponownie, to ten serwer się uruchomi ponownie. Dobra, jak się odpalił serwer, to wchodzimy na ten serwer i będzie co napi- napisaliśmy. Hasło. Lagi są. Ale jest. Piszę tak samo co było, kolorem zielonym. Możecie tego nie widzieć, bo jest pewnie jakiś dziwny O B S. Jak mamy już, to taki fajny serwer. A jak chcę dać, żeby ludzie się respili na spawnie, to wpiszemy se robi A P I set. Muszę pisać set. Ja, ja muszę poczekać, bo są lagi. Robi set. Co jest? Jezus. Trujące. Eee, mogę pisać, to czemu takie lagi są? Jeszcze raz, robi A P I. Robi, robi, robi A P I set. Ma taka komenda i sobie wezmę spawn. O, jest, będziemy się teraz ro-, jest na spawnie. Zaraz pokażę. I jesteśmy na tym spawnie. A, H, hasło. O, ma, jest hasło, jest taki fajny spawn. I tu będziemy się respić ciągle. Jeszcze komenda robi A P I. Unfold, chyba usuwać świat. Nie, remove ford. Remove ford. O, i sobie wezmę creative usunę. O, i jest spawn. O, tak gdzie to działa. Ja sobie jeszcze fajnie zrobię. A, taka komenda. A, a nie ma tej komendy chyba spawn. Nie, jak chcecie mieć spawn, to musi mieć log, plugin jeszcze set spawn. Set spawn.
I to jest ten plugin, nie, ten, ten, o co z tym chodzi, musimy go zainstalować i pokażę. I taki fajny serwer.